Pudu potrafią zwinnie uciekać przed drapieżnikami, często zygzakiem, a w przypadku zagrożenia zamierają w bezruchu. Są mistrzami kamuflażu i potrafią sprytnie ukrywać się w gęstwinie.
Żyją w gęstych zaroślach, są bardzo skryte, tajemnicze. To są samotniki, samice żyją oddzielnie, samce żyją oddzielnie. Z powodu tego, że są tak malutkie, bo ich waga sięga między osiem a dziesięć kilogramów dorosły osobnik, także nie przetrwałyby w naturze, gdyby nie właśnie ten ich świetny kamuflaż, że potrafią się chować w tych zaroślach, w podszycie nawet leśnym.
W naturalnym środowisku pudu zamieszkują lasy deszczowe Chile i Argentyny.
No, to jest klimat zbliżony, może troszeczkę cieplejszy do naszego, żyją na południowej półkuli, troszkę zbliżony do, do naszej strefy klimatycznej. Jest to taka strefa umiarkowanie troszkę cieplejsza niż, niż ta strefa, w której tutaj w Warszawie mieszkają.
Małe jelonki przyciągają uwagę odwiedzających warszawskie zoo.
No pudu widać, że fajne, miłe zwierzątko. Podoba mi się.
Ładny. <laughs> Pierwszy raz jesteśmy dopiero właśnie w warszawskim zoo. Dopiero weszliśmy i tak się rozglądamy.
Pudu są roślinożerne. Żywią się liśćmi, pędami, owocami i grzybami. Posiadają krótkie, nierozgałęzione poroże, które zrzucają co roku. Ich cechą charakterystyczną jest zmieniające się sezonowo futro.
W okresie zimowym one tego futra nabierają więcej. Maluchy rodzą się tak, jak jest to u jeleniowatych, w białe kropki, czyli brunatne w białe kropki, czyli zachowany ten standard gatunku. Później, jak jeśli dorasta, te futro zmienia się na brązowe, jasne, później ciemniejsze, później takie niektóre osobniki nawet brunatne.
Pudu uznany został za gatunek zagrożony. Największymi problemami jest wycinka lasów czy ataki psów pasterskich.
Takim najbardziej, największym zagrożeniem to jest człowiek, bo ogranicza się ich tereny, wycina się lasy, zmniejsza się ich tereny pudu. Taki rewir swój to tak do dwudziestu pięciu kilometrów. To jest ich taki obszar, który, który penetrują i który zamieszkują.
Ogrody zoologiczne są kołem ratunkowym dla zagrożonych gatunków.
Ogrody to, tak jak wiemy, jest, to jest bank genów, który przetrzymuje się te geny, których te gatunki ratujemy. Są też programy reintrodukcji, przywracania do środowisk naturalnych.
Mały jeleń przypomina, że w przyrodzie nawet najmniejsze zwierzęta mają ogromne znaczenie i warto dbać o ich bezpieczeństwo. Paulina Wójcik, Republika.